Cześć, witajcie, z tej strony Oliwia, zamiast Kacpra dzisiaj. Ze mną jest <laughs> tata
Tata!
i
Kacper się obraził, nie chce grać, dlatego gramy z Oliwią. W co, Oliwia, gramy?
gramy w Party Gamesy
A na czym to polega? Co mam tu robić?
i są różne gierki, miks różnych gierek i teraz spadają na nas piaski i żwiry
I co mam robić?
i trzeba, no bo patrz, tutaj z góry spadają i trzeba tak, żeby właśnie nie spadło na ciebie, bo wtedy to pole zabiera.
Nie spadło.
No, żeby nie spadło na ciebie.
No. Strasznie nudna ta gra.
Nudno? Nie wiem.
No nic się nie dzieje, co tu ma? To tylko taka spada?
Tak, i trzy osoby już zostały. Okej. No i drugie miejsce mam, bo już nie miałam pola.
To powiem ci, nie urzekła mnie ta gra.
Dobra, kolejna gra to jest taka, że trzeba jak najszybciej dojść i jak walniesz tą ścianę, to cofa cię na start, więc musisz tak idealnie przeskakiwać.
No. I ja mam to zagrać tak, jak ty tu skaczesz? Chyba żartujesz.
Tak. Tak.
Tak szybko trzeba biec?
No można wolniej, ale to trzeba jak najszybciej.
O, i co, trafili cię?
No trafiło mnie i już ktoś przeszedł.
Która jesteś?
11.
O, ale wstyd.
Ale wcześniej miałam drugie miejsce, więc lepiej.
No, dawaj dalej.
Dalej, dalej, dobra. A tutaj można głosować jaką grę. Nie chcę tego na przykład, więc mogę zagłosować, żeby nie było tego.
To co to jest? Jakiś parkour?
To jest parkour na chwilę, żeby rozpoczęła się gra kolejna.
W oczekiwaniu, tak?
Tak.
I kiedyś zacznie? Za 3 minuty.
Za sekundę. O, dobra. To jest jedna z moich ulubionych gierek.
I co to jest? Co to na czym polega?
No trzeba stanąć na klocku, który masz w ekwipunku. Na przykład teraz jest czerwony.
A jaki mamy?
I trzeba stanąć na czerwony. Każdy musi stanąć na czerwony. Teraz na zielony. I stajemy na zielony. I potem to się przyspiesza i trzeba... I mega szybko trzeba.
No nie ten zielony. Będzie ten drugi zielony.
<laughs> Jak to? Fioletowy.
A ktoś odpada?
No, tutaj z prawej strony masz ile osób zostało.
13, no.
Już 11.
11. No, dobrze idzie. No, dawaj, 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 dawaj.
No.
10, zawsze ktoś odpada.
Ale to już jest mega szybko.
Spadaj, gościu! To jest Oliwii Kac ten i Kacpra.
<laughs> Kacpra. O, jeny.
7, 6 zostało, 4.
Może wygramy.
Nie widzę pomarańczowego. Aj.
Aaaa! Czemu przegrałaś?
No nie widziałam pomarańczowego, wiesz. Teraz jest wyścig łódek. Trzeba usiąść na łódce.
Siedzisz już? Która jest nasza?
Tak. No widzisz, tak tutaj widać.
Jedziesz. Nigdy nie grałem w to.
No bo to są takie...
Minigierki. Pierwsza jesteś?
Druga chyba, w sensie... A, już piąta.
No jest, pójdź szybciej, bo wyprzedzają cię z boku coś.
No wiem, bo oni mają tam lód. A tu też jest lód, mogę zobaczyć. Może mnie to przyspieszy jakoś. O nie, nadal jestem piąta. Piąte miejsce. Nie, nie mogło być gorzej.
No słabo, słabo. Myślę, że ty jesteś mistrzynią w Minecrafcie.
Mogło być gorzej, no ha. O, teraz jest Hot TNT, czyli gorący ziemniak, czyli... I mam TNT i muszę je oddać. Na pasku expa jest napisane, w sensie pokazane, kiedy to się jakby skończy i na koniec mu oddałam od razu.
I komu musi go oddać? Gościowi?
Tak, jak mam TNT, muszę mu oddać. O, i sama jak ktoś ma TNT, to muszę uciekać przed nim, żeby go nie dostać.
A skąd wiesz, że ktoś ma TNT?
No bo ma, tak widzisz, tam są TNT.
Aha.
Okej, znowu mam TNT. O nie. Tutaj same TNT są. Dobra, trzeba im oddać. Czekaj. No jest.
A, słaba jesteś, Oliwia.
No chciałam.
<laughs> Ja myślałem, że ty lepiej grasz.
No ale to no widzisz.
Ty grasz, widzę, na poziomie Kacpra, naprawdę.
Na poziomie Kacpra. Że ja? To może chcesz pograć? No dawaj.
Nie, nie, ja jeszcze popatrzę, ja muszę zobaczyć, ja nie znam tych gierek w ogóle. Jak włączysz detektywa, to zagramy w detektywa.
No ale to... Detektywa?
Albo te inne twoje podobne.
Jakie moje inne?
No, jedź dalej. Teraz co? Runda szósta. I co robisz? Dalej z TNT?
Tak, dalej jest TNT.
A my co mamy?
No i my jesteśmy spektatorami teraz i możemy sobie obserwować. Zostały dwie osoby, więc... Dziewiąte miejsce. Teraz jest gra i trzeba znaleźć odpowiedniego villagera i na niego nacisnąć. Na przykład teraz musimy znaleźć Jessikę i trzeba znaleźć Jessikę.
A skąd wiesz, czy działa Flint Jessica, tak?
No i oni mają nazwy różne, te ci villagerowie. I mogę sobie tak w sumie przybliżać, bo jest tak
Gdzie tu można go znaleźć?
lepiej mi. I trzeba gdziekolwiek na tej mapie znaleźć. I to jest czasami trudne, więc... O, tu jest Jessica Isla. Gdzie jest? Szukamy.
Na dole będzie.
Na dole będzie, mówisz?
No.
Kto tam jest? Nie. Dobra. To George, Harry.
Oj, nie widzę.
Do góry.
Do góry? No dobra. I gdzie tu myślisz, że może być? Tam nie ma.
Za dużo ich skacze.
O, tam jest. Widzę.
Jak ty to zauważyłaś?
No normalnie przybliżyłam sobie, żeby zobaczyć. Dobra.
Ruby.
Rabi, nie wiem. Nie widziałam jej wcześniej. Tu nie ma. Dobra, nie ma. Nie, tu też nie ma.
Już po czterech mają.
Jak oni mają po czterech? Aha, już się kończy czas. To spoko. <laughs> 9.
O, słabo, słabo idzie.
miejsce. No ale to widzisz, bo to zależy jakich ci wylosuje, bo każdy ma inne chyba. Dobra, teraz trzeba dopasować idealnie kolor. Brązowy, pomarańczowy. Nie ma niebieskiego nigdzie.
Steve cię wyprzedza jakiś.
Nie ma niebieskiego nigdzie.
Wyprzedzają cię.
No jak? <laughs> No nie.
No mówię, że zawsze najlepsza w to jesteś.
Co? Nie wymyślaj.
Szybko, dawaj, dawaj.
<laughs> Rozpraszasz mnie, nubek. Trzecie miejsce. Mogło być gorzej.
<laughs> Mogło być lepiej, a nie gorzej.
<laughs> Mogło być.
No, następna gra to o czym?
Spliff. No, spliff jest dość prosty, bym powiedziała, ale zależy, czy są proski.
I co masz robić?
Trzeba podkopać innych. To jest to, co wygraliście kiedyś z Kacprem na Xboxie nawet. To jest ta minigierka, że trzeba się podkopać. I jak się spadnie do tej dziury, to od razu giniesz, więc można też rzucać śnieżkami. I one niszczą też pole, ale to tak...
No prawie załatwiłaś gościa. Jeszcze nikogo nie załatwiłaś.
No to sami się poniszczą. O kurczę, strzelałem tu śnieżkami. Dobra. No ja czekaj.
Strzelaj śnieżkami w nich. Dawaj, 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 dawaj. No nie może gościa załatwić. Uciekł ci. Był do trafienia. 5 zostało.
Dobra, trudno.
A czemu śnieżkami nie rzucasz w nich?
Zaraz to... Mogę też śnieżkami.
Zaatakował cię, cię załatwi.
Z mnie...
Zielony. 5 zostało.
On będzie strzelał, on będzie strzelał.
Dawaj, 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 szybko, załatw zielonego, bo zielony chce cię załatwić.
O, zabiłam go.
W końcu pierwszego ci się udało.
Pa, tam. Tu nie liczy się, ile osób zabijesz, tylko...
No dawaj go.
No, spokojnie. Mogę śnieżkami.
I sama wpadłaś, sama sobie strzeliła.
No i widzisz, dawaj go, dawaj go.
No i która jesteś? Szósta?
Czwarta. Czwarta, ale czekaj, bo oni się... I te pole się pomniejsza już. I zostaną ostatnie osoby i...
Czwarte miejsce.
Dobra. O nie, tej gry nie lubię. Ona jest słaba. Trzeba strzelać ciastami w odpowiednie miejsce. I jak strzelasz do tych większych, to mniej punktów dostajesz, ale do tych mniejszych trudno też trafić. Więc... I to jest taka trochę nudna gra, moim zdaniem. Dlatego jej nie lubię.
No ale gościu ma 84, tak ładnie strzela jakiś tam.
No ale to jest...
MCA Cars.
A mam 36, mi się tam podoba mój wynik.
A mamy 37. Piąte miejsce, słabo.
Trudno.
A tam ktoś ma 130, 140. No jak strzelają.
No nie umiem tam trafić, o. O, kończy się czas chyba.
No na czwarte skoczyłaś, no na piąte będzie ciężko.
Czwarte, dobra. Mogło być gorzej. <laughs>
Mogło być lepiej trzeba zawsze mówić, a nie gorzej.
No gorzej mogło być. No i znowu jesteśmy w lobby. Jaka to jest fajna gra. Minefield jest spoko. Zagłosuję na tak.
To co to jest?
Co? To jest lobby teraz. Jesteśmy w lobby.
I co tu robimy? A, czekamy. Na co?
Na grę, żeby wybrać... No jest głosowanie, którą grę chcemy jakby i...
To było już?
Nie, to nie było. To jest taka gra, że trzeba wejść do wagonika. Takie... Jak muzyka właśnie się skończy, to trzeba wejść do wagonika. No nie, zajął mi.
No i co teraz?
No i nic teraz.
Przegrałaś.
No przegrałam. <laughs>
<laughs> Ale słabo, ja to Kasper lepiej wygrał.
No to chodź, chodź, chodź.
No, ja nie umiem to, nie.
Nie, zapraszam, zapraszam. No chodź, siadaj, siadaj, zapraszam. No twoja kolej.
Zaczyna się dalej.
Nie, no twoja kolej.
Nie, ja tylko obserwuję. Ja się uczę, ja się <laughs> uczę.
No, no. Pouczysz się na własnych błędach.
Dobra, nauczę się. Dobra, wstawaj.
No nie, ty teraz, no.
Coś, które miejsce mieliśmy?
Które miejsce? Zobaczymy, bo jeszcze się nie skończyło.
Nieskwalifikowani byliśmy.
Nie skończyło się jeszcze. Muzyczka leci i zaraz będzie koniec. Tam spadł wagonik i kto pierwszy tam wejdzie do niego? O, ten typek. O, Minefield to jest gra polegająca na jak najszybciej trzeba przejść na koniec, ale nie możesz dotknąć żadnej półpłytki, bo cię na początek da. I trzeba to tak przeskakiwać odpowiednio. O nie, spadnę. Spadnę, ale...
Jak to widać, że spadniesz? Przecież to nie było widać tego.
No nie, no bo ja sprinta nie odpaliłam.
Znowu biegniesz?
I to było takie... Drugie miejsce mam, widzisz?
Udało się. A to co strzelasz z łuków?
Udało się.
Co?
W owce.
No to kaczki lecą.
Kaczki! Jakie kaczki lecą?
A są punkty za jakieś kolorowe?
Tak, każdy kolor ma ilość jakąś punktów, więc lepiej strzelać w takie, nie wiem. O, teraz różowa dała mi 7, a pomarańczowa da mi 2 punkty, ale to 7, 2, 3. I jak strzelasz w czarne, to one ci zabierają 50% punktów, które masz, więc nie zalecam.
Dobrze. Dawaj, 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 jeszcze może wygrasz, pierwsze miejsce dostaniesz.
A idź, no chciałam być pierwsza.
Która jesteś druga? No dobry ten cały Cobalt Star.
No, bo on jest... Okej, tu trzeba jak najszybciej tak machać i jak najwięcej pole.
Co to daje?
No i musisz jak najwięcej pola jakby przejąć. I mogę przyjmować też pole tego na przykład.
Cobalt Star jak idzie, 328.
Jak przyjmują swoje pole, to ci zabierają punkty, tak?
Tak. No ktoś tu idealnie mnie zabiera. No nie, czemu jestem czwarta? Pierwsza muszę być, szybko. No nie. A, to jest trudne. Kiedy kończymy odcineczek?
Już za chwilę to ostatnia gierka i kończymy.
Dobrze.
Jeżeli widzom się podobało, to niech napiszą w komentarzu.
Trzeba skraftować odpowiednią rzecz. I w tym problem, że ja nie wiem teraz, jak to skraftować. Jak skraftować ten tory. Chyba jakoś może tak? Nie wiem. <laughs> Jak skraftować tory? Tory! No jak skraftować tory? <laughs> Bo ja nie wiem.
Dobra, to kończymy, Oliwia. Pożegnaj się z widzami.
Dobrze, żegnam się z widzami.
Do zobaczenia w następnym odcinku z Kacperkiem.
Do zobaczenia. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale Kacpra
Bye.
i bye.